Ile jesz posiłków w ciągu dnia?
Dwa posiłki w ciągu dnia. W tym momencie, tak, ostatnio jem jeden, wczoraj na przykład zjadłem tylko jeden, dzisiaj jeszcze nic nie jadłem.
Dwa posiłki w ciągu dnia. To ty jesteś takim prawdziwym heavy biohackerem.
Tak to wygląda u mnie i ja rekomenduję zdecydowanie mniejszą liczbę posiłków. Na pewno nie pięć, tak jak robi to wiele osób i popularne, wiele cateringów dietetycznych. Według mnie trzy posiłki dziennie to jest taka optymalna liczba do utrzymania zdrowia w tym momencie. Dlatego, że każde zjedzenie pokarmu powoduje to, że organizm musi go strawić, przyswoić, wchłonąć, prawda? W momencie, kiedy on się tym zajmuje, to krew skupiona jest w układzie pokarmowym. Jest nasilona produkcja enzymów wątrobowych, trzustkowych, mocniej pracują jelita, muszą ten pokarm przesuwać, wchłaniać. Pracuje żołądek, kwas solny, czyli sok żołądkowy musi być produkowany, wydziela się również żółć. Cała masa procesów się dzieje, żeby ten pokarm strawić.